Witam, mama spod znaku Bliźniąt. To mama bardzo przedsiębiorcza, jednocześnie dużo widząca sytuacji. Tylko że zaznaczam, ze względu na to, że bardzo dużo widzi, bardzo dużo yy, penetruje jakby historii, a przede wszystkim ma świetną wyobraźnię, fantastyczną intuicję, to wykorzystuje to nie w tym kierunku, którym powinna, więc na ogół staje się mamą samotnie wychowującą swoje dziecię, czy dzieci, czy też całą grupkę. Powód właśnie ta penetracja. Kobiety spod tego znaku, czy matki, powinny zachować pewien reżim, pewien reżim swojego myślenia. Nie stawiać przed faktem, tylko po fakcie. Ja będę mówił tutaj na blogu o tych momentach, jak działać, jak przeciwdziałać, jak, jak funkcjonować, dlaczego tak jest. Ale powodem przede wszystkim jest jedno, że mama bliźniak jest bardziej zainteresowana w pewnym momencie swoim partnerem jak dzieckiem, potem przejmuje jakby rolę nad dzieckiem, kiedy już jest za, za późno. I musi podejmować i później w jakimś kontekście długofalowej linii czasowej większość życia jest w takim osamotnieniu. I tylko z dzieckiem i, i to staje się niezbyt proporcjonalne dla psychiki, a przede wszystkim dla działań dla samej mamy. Także mama bliźniak musi uważać przede wszystkim na jedną rzecz, aby zawsze traktować partnera swojego jako partnera, a nie, a nie kogoś. Bo taka jest zasada, że partner jest i nie rozumie zmienności opowieści i charakteru, ale o tym będzie na blogu i w psychologii oczywiście, jak mama bliźniak, jak kobieta bliźniak podejmuje decyzję, w jaki sposób, ale to jeszcze troszeczkę upłynie czasu. Ale tutaj zaznaczam, to jest tylko sygnał do tego, żebyś ty jako mama bliźniak miała wgląd w swoją osobowość, bo nie porównuj się nigdy do taty bliźniaka, tylko zawsze traktuj siebie jako W założeniu postać, która, która cierpi nieustannie, ale pod jednym warunkiem, że pamiętaj o tym, że zawsze, zawsze szlachetność, dobroć i sumienność i rzetelność wygrywa. Im bardziej idziesz drogą tak zwanej zemsty, odbija się to na tobie i odbija się na pewnych zasadach. Ja mówię tutaj do mamy spod znaku bliźniąt, ze względu na to, że wiele razy miałem spotkania z jednym i z tym skrajnie drugim. Nigdy pośrodku. Więc dlatego też tak bardzo bym chciał Ciebie przestrzec, droga mamo spod znaku bliźnia, bliźniąt, abyś zwyciężyła ze własną świadomością, bo własna świadomość jest najważniejsza dla nas, po to, żeby być mamą wspaniałą spod znaku bliźniąt. A jeżeli już jesteś taką, to tylko zazdrościć, bo jesteś mamą, która spełnia wszystkie warunki bycia tą najukochańszą mamą spod znaku bliźniąt. Więc bądź nim. Trzymaj się i powodzenia, droga mamo. A przede wszystkim jeszcze jedno. Nigdy nie zmieniaj swojego kierunku myślenia. A jeżeli jest błędne, to je tylko popraw. Do zobaczenia. Cześć.